No, dzisiaj jestem taka jeszcze nieogarnięta, ale stwierdziłam, że z samego rana robię sobie chleb, yy, dlatego że yy, jest wolne dzisiaj, nie musiałam z Wiki jechać, a chciałam sobie zrobić chleba, także żeby mieć do śniadania jeszcze ten chleb. Także jestem jeszcze taka nieogarnięta, ale na mnie nie patrzycie, patrzymy na ten chleb. <laughs> Co ja tutaj będę kombinować. Mam ten... Yy, pierwsza raz ten chleb będę robiła. Mam tutaj te składniki, ale brakuje mi tutaj yy, tej yy, nasion chia. Mają być dwie, dwie łyżeczki nasion chia, ale myślałam, że mam, okazuje się, że nie mam. I spróbujemy to zrobić bez tych nasion chia. W każdym razie mamy tak. Jajka, majonez i to podejrzewam, że to się, bo ja to tak mam zapisane, y, tylko składniki. Ale tak jak te chleby ostatnio robiłam, to mam tutaj jajka, majonez, zmielone y, nasiona lnu, czyli siemię lniane. Do tego już dałam troszkę słonecznika. Tutaj mam troszkę zmielonego słonecznika i tych mm, pestek dyń. Ale te pestki dyni, tę resztkę też tutaj dam. No do tego jeszcze przychodzi yy, proszek do pieczenia i łyżeczka soli chyba, pół łyżeczki soli. Więc tu sobie najpierw suche pomieszam, yy, osobno pomieszam te mokre, no i taką drogą dedukcji mam nadzieję, że to tak ma być. Tutaj się troszeczkę pozasłaniało, więc to tak, na razie to odstawimy. Tutaj dodam tą resztę. To sobie zmieliłam. Tak. Mam nadzieję, że to będzie zwarte. Podejrzewam, że te nasiona chia miały działać troszkę jak babka jajowata. Mam nadzieję, że, że nie, nie całkiem, dlatego że no, żeby to się trzymało. Pół łyżeczki soli. Mamy pół łyżeczki soli. I sól już chowam. Dwie łyżeczki. Zaraz, zaraz. A tutaj nie ma w przepisie tego proszku do pieczenia. Tylko jest gorąca woda, ale ta gorąca woda to podejrzewam była do, do tych nasion chia. Hmm.
I co teraz? Nie dawać tutaj tych, tych? Bo jajka są w sumie i majonez. Tutaj sobie tę resztkę muszę sobie znowu wszystko pokupować. Yy, tak. Co tu jeszcze mam? Nie wiem, dam dla, na, na wszelki wypadek dam łyżeczkę tej, tego proszku, bo nie jestem pewna. No tutaj tak mam zapisane, a już teraz nie chcę szukać tam na internecie. Dam łyżeczkę, zobaczymy. I dołożę sobie tutaj jeszcze też y, żurawiny. Tak nie za dużo. Bo to chyba będzie mała porcja. Ale też mi się chciałam zrobić z podwójnej, ale się okazało, że mi się skończył yy, siemię. Byłam pewna, że mam jeszcze jedno takie siemię lniane, ale nie mam. No dawno nie robiłam też te, tego, nie? Także to sobie tutaj wymieszam. Chyba będę to musiała w większej misce potem wyrobić. Tak. A tutaj sobie wmieszam do tych jajek ten majonez. Bo majonez jest na gramy odliczony. Ja Wam dam ten przepis tak, jak ja tutaj mam z tym wszystkim, co ma być, co jest napisane. To dam w, w, w opisie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Hmm. Byłam przekonana, że jest proszek do pieczenia, ale nie mam go tam napisane. Dobra, mieszamy. Tak podobnie się robiło z tym y, jogurtem, nie? Tylko że tu jest majonez. Nie wiem, ja sobie na wszelki wypadek troszkę wody zagotuję, żeby w razie czego jakby to było za mało mokre, może, nie wiem. Ale podejrzewam, że te, to do tych nasion chia było. Ja tam ręką nie umiem za bardzo, nie mam siły, więc. A lewą też nie idzie. No i co? Będę to mieszać na razie. Nie, ja sobie to wleję do du- dużej miski, bo w tym to mi się to będzie rozwalało. Najpierw nasypię to na dół. Teraz sobie tutaj to wlejemy.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, powinno być dobre, nie? Tak. Zaraz ściągam maszynę i pójdzie to do maszyny. No, chyba tej, tej, tej nie trzeba będzie, tej wody, bo to jest dosyć takie. Jeszcze ta powinna, te siemię lniane powinno troszkę to też napęcznieć od tego. No w sumie mówią, że nasiona chia to, ta, to a, pol, a siemię lniane to to jest, to, znaczy nie to samo, tylko tak samo działa. Po prostu siemię lniane to takie polskie nasiona chia. Tak gdzieś słyszałam. No już się troszeczkę to gęściejsze robi. Zobaczymy, jak to będzie potem, jak się to upiecze, bo sama jestem ciekawa, bo jeszcze nigdy na majonezie nie robiłam. Tak. Teraz ściągnam sobie maszynę i dam to do maszyny. No i wlewamy to do, do mojej tej foremki do maszyny. Takie dosyć lejące to jest, nie jest ciasteczkowe, ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mały będzie chlebek, widzę już teraz. Niskie, małe kromeczki. No bo to jest y, pojedyncza ilość tutaj. A gdybym zrobiła podwójną, to bym miała wyższy ten chlebek. To bym takie małe kromeczki, no ale jak, jak się to uda i będzie dobre, to potem następnym razem zrobię z podwójnej ilości. Dobra. Bo mi wyjeżdża mi tutaj głupio, bo że nie ma uchwytu. Bo jak to tak trzymam, to mi wyjeżdża to z ręki. Chcę tu jak najwięcej tego ciasta, żeby jak najmniej mycia było. Wiadomo, że to trzeba i tak umyć, i tak, ale po co mam to potem wylewać do ścieków? Tak. No, spadaj. Dobra, no już aż tak nie będziemy. No i zaraz to nastawiam.
No, nie wiem, czy to dobry pomysł tutaj tak uświnić tą maszynę. Dobra. W każdym razie chleba jest tyle. Czekajcie, może tutaj zrobię lampę. No, nie ma zbyt dużo. Zobaczymy, jak mi to urośnie. Wkładam do maszyny. Na pięćdziesiąt minut ma być, to u mnie to będzie chyba z godzinkę. Już zapomniałam, jak się to obsługiwało. O, dobra. E, tu gdzieś było wypieczone. No i czekamy. Oj, aleście dużo widzieli moje nogi, nie? <laughs> Dobra, także teraz już y, tutaj posprzątam i czekam na mój chleb. No i mam już upieczony chlebek. Zaraz zobaczymy po przekrojeniu. Jest niski, będą niskie kromeczki, ale, <laughs> ale będą. Także zaraz tutaj już jest tak dosyć, tutaj słońce mi świeci. Zaraz zobaczymy po przekrojeniu, jak będzie wyglądać ten chleb. Zbliżenie. Słońce mi tak bardzo tutaj świeci teraz. O. Niestety na śniadanie nie zdążyło się upiec. Zobaczymy, jak on się będzie. O. Może z brzegu będę kroiła, co? Bo tak nie chcę na, na środku. O, tak. Fajny jest. Hmm? Dobry smaku. Już musiałam oczywiście spróbować przecież, bo dawno nie miałam mojego chleba. Tak wygląda chlebuś. Lekko wilgotny taki. Dobry. Hmm? W ogóle się nie czuję. Ojejku, ale zbliżenie, nie? Znowu. W ogóle się nie czuję tutaj majonezu. Już się bałam, że będzie trącił majonezem. Mm. Nie wiadomo, że to nie jest taki chleb jak normalny. Ale powiem Wam, że jest dobre. Na tym sobie będzie można kanapki robić. Wprawdzie małe kromeczki będą, ale to nie szkodzi. Dobra, już nie będę Wam tutaj jadła. Zjem sobie to poza wizją.